Kłobuccy Miszczowie.
Pani Olga Skwara jest tutaj ze mną, a spotykamy się po to, aby wyjaśnić pewne różne dziwne sytuacje, które wokół Domu Kultury krążą. Dzień dobry, pani dyrektor.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie.
Ja bym prosił o wyjaśnienie, jak to wszystko było.
<laughs> Wie pan, na Zew Wolności. To pomysł mojego kolegi. W kolejności na tam drogą mailową, żeby to powtórzyć. <laughs> Wie pan,
Czy ten pracownik, gdyby na przykład chciał, czy mógłby wziąć udział w konkursie na to stanowisko pracy, które jest w tej chwili ogłoszone?
Ja w tym momencie nie wyobrażam sobie dalszej współpracy z tym pracownikiem.
No to może w ten sposób podsumujmy to dzisiejsze nasze spotkanie. Dziękuję bardzo za wywiad i do zobaczenia.
Dziękuję bardzo, do zobaczenia.